Do prób sztuki kurtyna z niebieskiego plastiku.
Jacek Dorman. Zeszyt do matematyki. Zobacz, oni wspólnie przecież y, tworzyli scenografię.
Aha. Aktorzy, nie bać się. <laughs> Głowy do góry. O, spójrzmy. Czy absorpcyjna? Eee, do którego to spektaklu?
Kurde.
Tak, no to jest, wiesz, tutaj jest część druga.
Aha. Tak.
Aha, to są te projekty kostiumów.
Kurczę, zobacz. Wow. Ale to nie jest żart, to widzę pierwszy raz.
Uważaj. Sklejany przez Dormana.
Poczekaj. Aha.
Kartka po kartce.
Więc jadę do Katowic o dwunastej.
O dwunastej. Mówiłam. Zapraszamy Państwa na dwudniowe warsztaty reżysersko-dramaturgiczne, podczas których będziemy mierzyć się z archiwum Jana Dormana.
Wspólnie będziemy rozczytywać nie tylko pismo Dormana, ale także jego myślenie o teatrze i o młodym widzu.
Do naszej dyspozycji bardzo bogaty zbiór. Modułem naszej pracy będą teczki teatralne, a w nich scenariusze, koncepcje reżyserskie, projekty scenografii, wszystko, co inspirowało Dormana do pracy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.